Pokazujemy Wam dzisiaj z Darią majteczki, w sumie nie, figi z firmy Corin, tak zwane ONE SIZE. Jest ich kilka fasonów, także dzisiaj Wam pokażemy cztery różne, wyższe, niższe, średnie i turbo wysokie i w różnych kolorach, także wszystkie cztery rodzaje i cztery różne kolorki zobaczycie za chwilkę. A w następnym nagraniu zobaczycie też nowe, fajne koszulki. I co jeszcze? Bermudy. A dlaczego na przyszłym? Ponieważ nikt mi nie spakował i nikt mi ich nie dał, także muszę sobie przywlec sama. Także proszę bardzo. Pierwsze figi ONE SIZE za nami i zaraz następne. Proszę bardzo. A teraz beżowe, troszeczkę niższe, ale pamiętajcie o tym, że każdy kolor, słuchajcie, jest w każdym fasonie. Niższym, wyższym, średnim i najniższym. Daria mówi co? Że są jak druga skóra. Tak zeznała przed chwilą.
No tak.
<laughs>
<laughs> Dokładnie tak było, aż zapomniałam. <laughs>
No, ona taka dzisiaj jestem, zapominalska. Mówi, że to jest jakaś faza księżyca. Jak to było?
Tak. Zaćmienie księżyca w Pannie.
No właśnie. Dokładnie tak. I dlatego ona tak ma. Innym też się udziela, tylko o tym nie wiedzą, że to jest zaćmienie księżyca w pannie. A teraz głośno i wyraźnie mówię, że są także granatowe. I ten granat jest taki całkiem, słuchajcie, przyjemny. Bardzo mi się podoba. I zaraz ostatnie. Możesz iść. <laughs> O Jezu, Jezu, Jezu. I proszę bardzo, to Jezu, Jezu jest na koniec. Czyli takie, słuchajcie, mocno, mocno wysokie, akurat idealne na zimę, ale pamiętajcie o tym, że są jak druga skóra, także nie wiem, czy was mocno ogrzeją, ale przynajmniej będzie poczucie, że są wysokie. <laughs> Także polecamy, słuchajcie, cztery rodzaje majteczek ONE SIZE firmy Corin.
Polecamy bardzo.
Tak.